Miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa.
Miłości, wylewaj się na nas przebitego serca Jezusa, Jezusa. Ześlij ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Tobie oddaję mój język, niech będzie to poddany bez końca. Przepraszam, nie ta modlitwa pierwsza jest inna. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wprowadź utykam na których zapomnę o świecie, aby po Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twój stóp i słuchać namaszcznego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, aby odważnie niósł całemu światu.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech mój słaby miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przemil pierwszą to Tobie, nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie na swoim miejscu. Pana Tadzia poproszę, że ten koszyczek kwiatków aniołku wyniesiesz, bo on już zwiędnął, i ten przy obrazie Jezusa Króla. Dobrze? O, Bóg zapłać. Moi kochani, idę na kilkanaście minut. Jesteśmy wszyscy utrudzeni po ogromnym wysiłku, moi drodzy, wysiłku związanych z wczorajszą liturgią, tą obrzędowością. Dziś przechodzę do kontynuacji wczorajszego, moi drodzy, kazania, którego przygotowałem, a którego dzieci nie zacząłem z wami.
Te orędzia Pan Bóg podyktował po zakończonych huzarskich atakach dziewięciodniowych bitew przed, moi drodzy, Wielkim Tygodniem skończyliśmy te szarże. Myśmy, wielu z was pościło, przepraszam, muszę podrapać w uchu. Muszę iść do laryngologa, coraz słabiej słyszę. I Pan Bóg wtedy ucieszył się tą ofiarą tych nowen. Pani Agnieszka miała trzy, część z was miała po dwa razy, przynajmniej sześćset miało po dwa razy, bo tak było z zapisów, a na trzecią to było dwa trzysta. To już, to już taki, to trzeba powiedzieć, przy dzisiejszych pełnych żołądkach, to to duży zryw na nasze możliwości. I oto Pan Bóg na podstawie tego wysiłku naszego daje nam, moi drodzy, trzy orędzia, aby przedstawić swój plan wobec nas. Jestem przy Tobie, moje dziecko. Zapisz moje słowa dla Ciebie i Twojego narodu. Wysłuchałem Cię, gdy mnie błagałeś. Czy ta prośba została, dzieci, przyjęta? Nasi politycy po prostu na żywca chcą wojny. Pierwsze miesiące tego roku to cały czas mowa o wojnie. Straszenie, listy poborowe, ćwiczenia, przygotowania ludzi i komunikaty. To przygotowuje się straż, to się przygotowują szpitale. Rozumiecie, że jak będziecie chodzili z poobrywanymi nogami, to nie wina rządzących, tylko was, żeście stali w niepotrzebnie tam, gdzie leciał pocisk. No, żebyście wiedzieli, ca, bo to się urabia całe machiny zachowania tłumu i gdybyś posłuchał polityka, to na pewno by ci nogi nie urwało. No ale wychyliłeś się, no i, i oto słyszy, słyszymy, wysłuchałem cię, gdy mnie błagałeś. Dla twojej pokuty będę litościwy i nie spełni się wola tych, którzy zaplanowali twoją zagładę.
W większości państw europejskich taka Polska z takim myśleniem, Polska ta nie odpowiada im. Żebyście mieli świadomość, to to w dodatku mamy pecha, jesteśmy otoczeni wrogami. Niemcy, nie mówcie mi, że to są przyjaciele, dzieci. Ja jestem ostatni, który uwierzę, że Niemiec zmieni nastawienie do Polaka. W historii dzieci to z Niemcem rozmawiać trzeba mieć nóż otwarty w kieszeni. Mówi jako historyk Polak. Litwin nienawidzi nas, jest ich garstka. Gdyby nie Polska, to byliby wyrżnięci w rycerskich safariach dziewiętnastego i piętnastego wieku do reszty. Nie zostałoby z nich nic, jak nie ma śladu z Prusaków, nie ma śladów z Jadźwingów, z nich by nie było nic. Mają fopla na punkcie Polski. Mieszkający Pol- Polacy we Lwowie to mi mówili, że Litw- Litwinów nie ma. Ci, co się teraz odzywają, to są żmudzini z bagien. Białoruś nakręcona przez Rosję będzie miała zawsze fopa na punkcie Polski. Przez tyle wieków była w ramach granic Rzeczpospolitej. Myśmy to otrzymali w sedzie po Litwie, bo to my, my, nasza ekspansja tam nigdy nie szła. To było Wielkie Księstwo Litewskie. Dostaliśmy Ruś, ale to nie była Ukraina, dzieci. Ruś a Ukraina to dwa inne, dwa inne problemy. Dostaliśmy to w wianie królowej Jadwigi. Ludwik Andegaweński dał to córce, ta miała charakter, założyła, zawarła ślub z Jagiełło, wzięła wojska, no i poszła, zajęła Lwów i Halicz, no nie, to co było jej, bo by tego Węgrzy nie dali, to wzięła siłą. Ukraińcy nas nienawidzą jak wścieknięci. Czekam na reakcję polskiego sądu, bo ostatnio w Warszawie Ukrainiec wyzywał po Polkę. Jeden Polak stanął w obronie, przyłożył Ukraińcowi, on przyłożył naszemu, chyba obydwa w szpitalu. No i ciekaw, ciekawy jestem, co państwo polskie powie, rozumiecie, nie? Rosja za, nas, za nami nie przepada i raczej nie będzie przepadała, jeśli będzie miała koncepcję wielkiej Rosji.
Na Czechy nie mamy co liczyć. Są tak niepewni jak listek na drzewie. Jest, a później spada. Zostaje nam ukochana Słowacja, która się teraz budzi, bo chce ratować swoją tożsamość. Przejrzeli Słowacy z tym rządem. A obecny rząd robi wszystko, żeby znienawidzić Węgrów w naszych oczach. Rozumiecie? Bo Węgrzy to, to był jedyny kraj, w którym graniczyliśmy tam na Pokuciu, że, że, że trwaliśmy w przyjaźni przez wieki. Widzicie, taka jest nasza, nasza dzieci, realność. Otrzymaliśmy nowego gwaranta naszej państwowości i wolności, Amerykanów. Dzieci, ja zamykam oczy i nie chcę nic więcej mówić. Ci nam przyniosą, przyniosą wolność, dzieci, gwarancję. Nie? To, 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 jest, to jest pewniejsze niż Hitler. I oto tego roku na wiosnę to dopiero kiedyś historia pokaże dokładniej, co nasi knuli i co chciano zrobić z Polską. No jedno jest pewne, wciągnąć do wojny, rozumiecie? Bo się ten naród wykrwawi, zbankrutuje, no a wtedy zgodnie z prawem europejskim Niemcy nas przejmą. Dzieci, realna granica na Wiśle między Niemcami a Rosją jest tak bardzo bliska. Wy sobie tego mechanizmu nie rozumiecie. I nam w tej bitwie pozostaje tylko i wyłącznie pokuta. Żaden czołg z Korei, czołg amerykański, żaden samolot, dzieci. Na tym jest rewelacyjny biznes. Wysłuchałem cię, bo mnie błagałeś. Dla twojej pokuty będę litościwy i nie spełni się wola tych, którzy zaplanowali twoją zagładę. Dzieci, na wiosnę to tak wszystko wisiało. Obecna ekipa rządowa ma na celu tylko jedno: zgładzić rzeczywistość Polski. Rozumiecie? To, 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 to. Pod płaszczykiem wolności, gender, liberalizacji. Co oni z nami robią?
Błogosławię wszystkich, którzy stoją na granicy, na granicach. Błogosławię ten ruch obywatelski. Oczywiście, że za tym musi stać PiS i czyjeś pieniądze, <laughs> bo to nie jest możebne. Kilkuset ludzi na granicach stoi, co, z czego jeść, z czego utrzymać rodzinę. Dzieci, to przestańmy udawać, że to jest spontan. Dzieci, ktoś za tym stoi, komuś zależy, mogą być za tym Amerykanie czy Żydzi, by destabilizować Europę. Dzieci, to, to, to nie patrzę w kategorii, że to jest zryw obywatelski Polski. Nazwa Platforma Obywatelska, tak. Platforma za pieniądze polskie, na pewno z woli Polaków, dzieci i tak dalej. No ale taka jest, dzieci, historia. Na razie nie stworzymy nic lepszego. Jak my chcemy zadziałać, chcemy iść na Warszawę, no to ja mówię Państwu, pięćdziesiąt tysięcy to będzie kosztowało taka cała impreza. No i mam was. Jakbym was nie miał, no to co? Z czym pojadę? Tu wyjazd Częstochowa, tu dzieci wszędzie cały czas musi być kapitał. Robimy taką imprezę jak teraz, to tak zwane pochłaniające pieniądze, których nie widać, ale ja muszę mieć minimum czterdzieści tysięcy ja w kieszeni, żeby obskoczyć punkty i utrzymać nadzieję i chęci. Dzieci, to, to, to jest, życie jest bezwzględne, konkretne, inni też chcą żyć. Kto im będzie non-stop pomagał? Rozłóżcie namioty, weź urlop w pracy, przyleć dzieci. Tu sekcje hydrauliczna, prądowa, wszystko musi być pod ręką, bo jest awaria, no i co? Ja od ołtarza pójdę? Więc nie dziwię się tej, temu mechanizmowi. Tak jak były czarne marsze, tak, spontanicznie czarne marsze. Ile milionów euro poszło? Dziesiątki milionów, setki milionów z Europy w tą machinę. Wrzeszczą na Grec, na Gruzję. A wiecie czemu na Gruzję wrzeszczą? Bo wprowadzili ustawę, że fundacje pozarządowe mają być przez państwo kontrolowane i państwo chce wiedzieć, skąd idą pieniądze. No proste to jest. Co? Ja na pod, na, jestem, mam na podwórku i pan Tadziu mi założył fundację tutaj i działa, nie? Nazywa się Obywatelska Rycerska Fundacja. No i co? Jak to państwo? Nie zareaguje? W ogłoszeniu, albo jutro wam powiem. Od paru czasu Cis, ciśnie mnie nawiedzona. Przyjeżdża bez przerwy, nie? Wczoraj zrypałem, bo baba weszła do namiotu mężczyzn. Jakim prawem? Po, po, po imprezie. To mówię, łapać babę i wypier. Bo to na to nie ma. Dzieci, ja jej mówię, jak kobito, ty masz demona, ja muszę was przestrzec, no bo baba przylatuje i, i tylko mi mówi, jak to zrobię dziewiątego, to zrobię dziesiątego, to tak będzie w Polsce. Przecież to jest demon. Pan Bóg każe ofiary, a nie, że cyfry mnie, że mnie cyfry nas zbawią. Ale pojawia się coraz częściej i, i pojawiają się obok niej słuchacze. Dzieci, ja muszę reagować i mówię, nie? Więc Gruzja sprawdza, skąd są pieniądze fundacji, a tu Batory czy inni walą miliony, pieniądze, które nie wolno kontrolować państwu. To się szumnie nazywa instytucje pozarządowe, czyli pełna autonomia, autonomia i tego nie wolno kontrolować. Nie, dzieci, no nie jest to dobrze poustawiane? Coś się rozsadza, no to się ma swoją wagabundę i ona wrzeszczy, no nie? Ekologowie, tak, są to obywatelskie ruchy. No z której strony, dzieci? Metody przyciskania, jeśli dany naród się budzi, no to naciskamy Batorego, ekologów i ci nagle wrzeszczą. Media nie są nasze, więc mówią o pięciu babach na drzewie, czy przywiązanych do słonia. No i wrzeszczą na ten temat, jak ludzie pragną ratować zwierzęta. Dzieci, to się dzieje nad Polską. My mamy straszną broń, która zamyka im usta. Mamy litanię o pokucie. Post twój niweluje plany wrogów. To się stało na wiosnę, przed, przed Wielkanocą. Dzieci, nie wyszedł im kolejny plan zagłady. Ale oni nigdy nie spoczną, dopóki cały naród i świat nie przejrzy. Przed Wielkanocą przegrali, no to całe siły rzucili na wybory. Dzieci i znowu przegrali. Jak myślicie, czy na jesieni nie uderzą? Czy na jesieni nie uderzą na ziemi polskiej? Skoro Matka Boża powiedziała, że szatan wszystkie najlepsze demony, większość demonów zgromadził na granicy polskiej. Wiecie, jak są niepewne dzisiaj rządzące stołki naszych rządzących? Jak dzieci wrzeszczą.
Nie zapomnę, jak był okrągły stół. Nadejdzie czas, że będziemy mieli telewizję publiczną z własnych pieniędzy i będzie tam można mówić to, co obywatele chcą. Leci mi tu czołg ruski. Stworzyliśmy taki system wyborczy, który zagwarantuje obywatelom wybierać swoją wolę. Dzieci, system wyborczy tak stworzony, że lokalne ośrodki nie mają nic do powiedzenia, bo jest system partyjny i tak, i tak swoich przecisną tu i ówdzie. Ale mimo, że są tak przebiegli, przegrywają z Bogiem. Wielkanoc wam powiedziałem, Bogu dzięki, na razie niebiosa prowadzą w tej bitwie jeden zero. Dziś wam mówię, ile prowadzą niebiosa? dwa zero. W tym meczu piłkarskim między rządzącymi Rzeczpospolitej destru-, destruktorami a Bogiem. Na gwałt zaciągają do armii. Pobory. Dzieci, stawka przy starcie dziesięć tysięcy na rękę. No, który z młodych nie pójdzie do wojska? A lekarze mają problem, proszę księdza, żaden się z nich nie nadaje, to nie są mężczyźni. Żaden z nich się nie nadaje. A co będzie, jak zaczną wy-, wybuchać pociski koło ich tyłków, nogę mu urwie? Bo to są żołnierzyki, wszystkie są żołnierzyki internetowe i konsole, tu, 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 tu. I wynik zawsze wygrywa. W realnej bitwie długo nie poistniejesz. Na, jak się zaczęła wojna rosyjska, to mówiono, że czas życia żołnierza na wojnie ukraińsko-rosyjskiej cztery godziny. A teraz, kiedy osiągnęli taki poziom dronów, to oni w ogóle z bunkrów nie wychodzą i ze stodołów, bo jak wyjdzie, to zaraz jest tam pocisk, gdzie stoi. Rozumiecie? Dlatego Pan Bóg przyjął tę waszą pokutę i nie spełni się, dla tej pokuty będę litościwy i nie spełni się wola tych, którzy zaplanowali twoją zagładę. Mówi do narodu, czyli twoją polsko zagładę.
Ale dzieci, Bóg perfekcyjnie zna ich plany, więc mówi do nas bardzo prosto. Pragnę dokonać więcej i ocalić więcej. Co to znaczy? Powiedzcie mi na głos, czy nadążać za Bogiem? No będzie więcej postu i więcej pokutu. Proste to jest, dzieci? Jak to ma pomagać, to Bóg przyjdzie i znowu poprosi po dziewięć, o dziewięć dni. No i dzieci, nie, nie będziemy dziadować. Będzie apel trąbionego, idziemy na wojnę. Kilkanaście już lat temu, nie mam kartki, więc wiem, ale to przynajmniej dwanaście albo trzynaście lat temu wezwałem was do powstania narodowego, duchowego. Ono cały czas, dzieci, trwa. Rozprawia się z nami, z naszą ojczyzną, tradycją i Kościół katolicki, i rządzący. Oni idą ręka w rękę. Wczoraj papież Leon trzynasty na ziemię polską naznaczył kolejnych trzech muszkieterów. I to z górnej półki. Posłuchaj mnie, mój ludu. To Bóg mówi do tych, którzy brali udział w akcji Huzarii trzy razy dziewięć i do tych, którzy wciągną się w to dzieło. Uczynię pokutę towarzyszką życia. Nie rezygnuj z umartwienia i postów. Teraz rozumiecie, po co było wczorajsze nabożeństwo. By was umocnić, byście nabrali siłę na tę bitwę. Niech Duch Święty umocni cię na czas pokuty. Bo kiedy nas zaatakują w sposób zorganizowany i metodyczny, wielu z was by nie wytrzymało, jeśli będziecie ich słuchać. Bo jeśli nie będzie słuchać ich audycji, ich ataków, wytrzymamy.
Amen. Jutro dokończę to, ale zdaje się, że te rozważania będą trwały dłużej. Idę na nasze ogłoszenia.